Zostańcie jeszcze w temacie sportu. Rozmawiałam ostatnio z Aleksandrą Mirosław, która pracuje wspólnie ze swoim partnerem, gdyż jest on jej trenerem, jej mąż. Czy u Was też jest łatwość w pracy między sobą, gdyż tak dobrze się znacie? Czy zdarzają się jakieś na przykład drobne sprzeczki, kłótnie?
Nie, sprzeczki się nie zdarzają. To jest ogromny walor, że będziemy prowadzić ten program razem z Kasią. I tak to rozumiem. Sprzeczek nie ma. Czasami spoglądamy z różnych perspektyw, ale staramy się odnaleźć tę naszą wspólną perspektywę, wychodząc z założenia, że tak naprawdę my w programie śniadaniowym jesteśmy widzami, którzy chcą się dowiedzieć najwięcej, możliwie jak najwięcej o naszym gościu, dowiedzieć się jak najwięcej od eksperta, czy o samym temacie. I tak będziemy występować. Robimy krok w bok, puszczamy przodem naszych ekspertów, naszych gości i to oni będą w tym programie najważniejsi.
W takim razie czekamy na pierwszy odcinek Halo tu Polsat i czekamy na pierwszy odcinek z Waszym udziałem, czyli w sobotę. Trzymam kciuki.
Bardzo dziękuję, zapraszam. Sobota i niedziela, Halo tu Polsat, Maciej Kurzajewski, Katarzyna Cichopek, ale szanowni państwo, dzień wcześniej, proszę mi wierzyć, też się będzie działo.